Było pytanie, jak wymurować czopuch szamotowy nad kominkiem otwartym. Otóż, kochani Państwo, właśnie tak. W taki sposób schodkowy, aż dojdziemy do odpowiedniej tam wysokości. I to jest taki patent. Ta robota nazywa się biały murarz. Murarz, który wznosi cegły, mury szamotowe. I właśnie, żeby się nieraz odstresować, kochani Państwo, to trzeba jakiś fajny piec wymurować. O, to jest taki klej, czy klej, no taka zaprawa ogniotrwała, stosowana także w przemyśle, więc jak zaschnie, to już atom tego nie ruszy. A za chwilę też pokażę Państwu fajny szyber. Proszę bardzo, jakby kto pytał, to jest zaprawa murarska ogniotrwała. Nasz polski produkt. Nie musimy wcale kupować niemieckich ani austriackich, bo my robimy też bardzo porządne zaprawy ogniotrwałe. Jak się sklei cegłę, to cegła pęknie, a fuga nie puści. Na taki czopuch, kochani Państwo, wchodzi około 100 sztuk cegiełek szamotowych. Ja zaraz mokrą gąbeczką to wszystko tutaj ładnie podocieram. O, udało się, kochani Państwo, wymurować ten czopuch. Tutaj ta dziura, nie wiem jak to się stało, ale on akurat idealnie pasuje, no to jakiś przypadek po prostu. I to jest taki szyber obrotowy, szczelny. Ja go tutaj wyłożę jeszcze w środku jakimś materiałem niepalnym i skręcę go na 8 śrub i dam drugą blachę, żeby był po prostu porządny, żeby był trwały, a tu na koniec przyjdzie jakaś ładna, ozdobna klameczka. O, właśnie w szyber wchodzi jeszcze takie przejście okrągłe. I kochani Państwo, w to przejście okrągłe wchodzi już tam komin, który będzie odprowadzał dym ponad dach, dym z tego kominka. I tak wykonany czopuch, te wszystkie elementy to są z kwasówki, milimetrowa blacha, więc to wszystko na drewnie nie zardzewieje i będzie długo, długo się pięknie sprawowało. Bardzo dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam.